Jak myślisz, że możesz zmienić narcyza? Niektórzy ludzie są przywiązani, uzależnieni od narcyza, ponieważ myślą, czują, uważają, że mogą go zmienić. Dodatkowo widzą potencjał, nie chcą być odrzuceni, żyją iluzją, boją się samotności. Chcą poczuć, że mogą zmienić narcyza i często pod wpływem wielu szkodliwych, nieprofesjonalnych źródeł pozostają z narcyzem, dając mu kolejne szanse. Myślą, że przekształcą, przemienią narcyza w tą cudowną istotę, którą był na początku, którą na początku udawał. Myślą, że przekształcą bestię w kochającego człowieka. Myślą, że przekształcą wilka w owcę. Myślą, że to akurat im się uda, nawet jeśli wszystko wskazuje na to, że to misja skazana na niepowodzenie. Jeśli tak myślisz, to niezależnie, czy ci się to podoba, czy nie, niezależnie, czy to zaakceptujesz, czy nie, nie jesteś w stanie zmienić narcyza. Nikt nie jest w stanie go zmienić. Ani nowe źródło zasilania, ani stare. Nawet najlepsi lekarze, chirurdzy, terapeuci. Nikt nie jest w stanie zmienić narcyza. Nikt nie zmieni narcyza, ponieważ jest tym, kim jest i nikim innym nie będzie. To jest jego zaburzona osobowość. To jest jego charakter. Taki się wykształcił, taki się wychował. Takie są jego uwarunkowania genetyczne. Takie miał czynniki środowiskowe, które wpłynęły na jego zaburzenie, na jego ukształtowanie, na jego rozwój. Z takiej rodziny się wywodzi, z takiego domu. Miał takich, a nie innych rodziców. Taki jest i musisz się z tym pogodzić. Musisz pogodzić się z tym, że nie zmienisz narcyza. Im szybciej zaakceptujesz fakt, że jest tym, kim jest, tym lepiej dla ciebie. Im szybciej zaakceptujesz fakt, że musisz od niego odejść, tym lepiej dla ciebie.
Z narcyzem tracisz swój czas, tracisz swoje życie, tracisz swoje zasoby, swoje zdrowie, swoje finanse. Jeśli myślisz, że zmienisz narcyza, to każda sekunda, w której tak myślisz, powiększa straty. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.